Cześć! Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie podziałowi projektu na poszczególne ścieżki i grupy funkcyjne, grupy funkcyjne szyny, czy z angielskiego busy. E, według tego podziału będę pracować przy realizacji tego projektu. E, wiem, nie jest to sexy, tem- sexy temat, e, jednak podział taki jest ważny z dwóch względów. Mm, po pierwsze, wpływa pozytywnie na porządek i ergonomię pracy. I tutaj tak, zaliczam do tego przejrzyste nazewnictwo ścieżek, czasem używanie przymiotników do określenia cech muzycznych danej ścieżki. I na przykład w tym projekcie mam lead staccato, czyli ścieżka leadu, który gra artykulacją staccato. Poniżej mam inne nazwy leadów, każdy coś, coś określa i dzięki temu, um, dzięki te, temu opisowi bardzo szybko orientuję się, co dana ścieżka ma wnosić do projektu, czym jest dana ścieżka. Druga sprawa, kodowanie kolorami i przy pomocy kolorów oznaczam różne grupy instrumentów, bębny, bas, instrumenty harmoniczne, efekty trzecioplanowe czy uzupełnienia, ambienty. Do tego wokal w tym, w tym projekcie akurat tego wokalu nie ma. Przy pomocy kolorów oznaczam także ścieżki powrotów efektów. Osobnego koloru używam do oznaczania problematycznych rzeczy w projekcie, kiedy czegoś mi brakuje, na przykład kiedy coś gra źle, czy coś wymaga dopracowania na, na takim ogólnym poziomie. Do tego koloru używam tego koloru, a coś pomiędzy fioletem i, i różem. Dzięki takiemu podziałowi, mam na myśli kolory, możliwa jest szybka, intuicyjna orientacja w terenie, nie tracimy workflow, w jakimś czasie dużo rzeczy zaczyna dziać się po prostu automatycznie i naturalnie. A im większy projekt, tym podział taki więcej daje i w naprawdę dużych projektach taki porządek wydaje się niezbędny. Druga sprawa związana z ergonomią, układam ścieżki według ważności. Według, znaczy w muzyce klubowej podstawą jest sekcja rytmiczna, zatem naturalne jest, że najpierw zaczynam budować projekt od bębnów, poniżej jest bas, instrumenty harmoniczne, czyli to, co daje treść muzyczną, tutaj też mógłby być wokal, a na samym końcu te wszystkie drugo-, trzecioplanowe e, historie związane z atmosferą, z dodatkami. No i ostatnia sprawa to jest e, szybkie, szybka możliwość solowania i wyciszania grup instrumentów bądź, bądź powrotów efektów. I to też mam po prostu przypisane do klawiszy. Pod jedynką mam na przykład całe bębny, pod czwórką mam bas, pod piątką mam instrumenty i tak dalej, i tak dalej. Ten podział ma jeszcze jedno ważne uzasadnienie, to jest taki czysto muzyczny argument. Po prostu niektóre grupy instrumentów, takie jak bębny, bas, lubią być sklejone wspólnie używanymi efektami. Czy to kompresorem w przypadku basu, czy bębnów, czy limiterem, i tutaj bardziej bas. W pierwszym wypadku pozwala mi to osiągnąć lepiej sklejone, mocniejsze, bardziej dynamiczne brzmienie, czasem kiedy potrzebuję tego po prostu pompujące w rytm stopy. A w przypadku basu utrzymujemy poziom basu na podobnym poziomie w miejscach, gdzie, gdzie tego potrzebujemy, po prostu, żeby nie było tak, że bas po zmianie na przykład akordu nagle jest go mniej i to czuć wyraźnie. No na parkiecie takie rzeczy po prostu wychodzą. I ostatnią rzeczą, o jakiej chciałbym dzisiaj powiedzieć, to jest już podział tego konkretnego projektu na grupy, podgrupy, na ścieżki. I tak, ścieżka perkusji otwieramy, mamy tutaj grupę low end, gdzie znajduje się stopa, subowe uzupełnienie brzmienia stopy. Czasem w tej grupie mam też tomy i inne niskoczęstotliwościowe elementy perkusyjne. Dalej grupa perkus-, perkusyjnych elementów, która dzieli się na werbel z klapem, hi-haty z shakerami i dodatkowe elementy. Czasem tutaj tworzę jeszcze tak zwaną grupę groove, jeżeli groove jest stworzony na, na kilku elementach perkusyjnych i kiedy nie jest to werbel i clap. Do tego są jeszcze elementy szumiące. Akurat w tym wypadku, w tym projekcie mam elementy szumiące na F X-ach i jakieś pozostałe, jeżeli jakiekolwiek są. Na ścieżkach perkusyjnych stosuję na ogół zasadę jeden sample na jednej ścieżce. Dzięki temu po pierwsze ograniczam się i, i nie szaleję z ilością sampli, a po drugie dlatego, że e, mogę bardziej szczegółowo pracować nad, e, nad danymi elementami. E, dalej e, w tym projekcie mamy bas i tutaj jest e, bardzo prosto zrobione to wszystko, bo jest ścieżka basu, jest ścieżka, która która wspomaga to brzmienie basowe i jest ścieżka, która występuje tylko na dropach. E, instrumenty e, harmoniczne, lead z całą tutaj e, baterią różnych, różnych brzmień, które w danym momencie mniej lub bardziej intensywnie wypełniają właśnie rolę tego leada. Mam też tutaj akordy i, i pad, więc w sumie tak można powiedzieć, że to są trzy główne elementy. No i na koniec trochę F X-ów, szumy. No i to właściwie wszystko. No, to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia.